Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Jednym z kodów diagnostycznych, które można napotkać, jest P zero siedem trzy jeden. Jest to jeden z tysięcy kodów, które mogą być rejestrowane przez różne marki i modele. Jednak metody testowania i korygowania tego kodu mogą się różnić w zależności od producenta samochodu. Oto kilka ogólnych informacji na temat kodu P zero siedem trzy jeden, które mogą pomóc w zrozumieniu typowych wyzwalaczy i objawów tego kodu O P T I, co oznacza kod P zero siedem trzy jeden. Diagnostyczny kod usterki, D T C, P zero siedem trzy jeden oznacza nieprawidłowe przełożenie skrzyni biegów jeden. Ten kod usterki oznacza, że skrzynia biegów ślizga się. Może się to zdarzyć, gdy kierowca zmienia bieg lub podczas jazdy ze stałą prędkością na tym samym biegu. Kod P zero siedem trzy jeden jest ustawiany, gdy wartości czujników prędkości wejściowej i wyjściowej skrzyni biegów nie są skorelowane. Działanie skrzyni biegów i jej komponentów jest monitorowane przez moduł sterujący układu napędowego lub moduł sterujący skrzyni biegów przy użyciu danych wejściowych z różnych czujników. Dwa z tych czujników to czujnik prędkości wejściowej skrzyni biegów i czujnik prędkości wyjściowej skrzyni biegów. Odczyty z czujników prędkości wejściowej i wyjściowej skrzyni biegów są porównywane w celu określenia przełożenia skrzyni biegów i poślizgu przemiennika momentu obrotowego. Gdy moduł sterujący układu napędowego, P C M, wykryje, że różnica obrotów między dwoma czujnikami prędkości na biegu jeden wykracza poza normalny zakres, ustawiany jest kod P zero siedem trzy jeden. Jeśli rozważasz samodzielną naprawę kodu P zero siedem trzy jeden, nasze techniczne omówienie kodów O P T i przełożeń może pomóc w znalezieniu odpowiedniego rozwiązania. Uwaga! Kod P zero siedem trzy jeden może być różnie definiowany przez różnych producentów pojazdów. Dokładną definicję kodu można znaleźć w odpowiedniej instrukcji naprawy lub bazie danych napraw. Jakie są możliwe przyczyny kodu P zero siedem trzy jeden? Uszkodzony elektromagnes zmiany biegów jeden, wewnętrzna awaria skrzyni biegów, uszkodzony czujnik prędkości, uszkodzony korpus zaworu, zanieczyszczony olej przekładniowy ograniczający kanały hydrauliczne, niski poziom oleju przekładniowego. Jakie są typowe objawy błędu P zero siedem trzy jeden? Zapala się lampka kontrolna silnika, pojazd nie zmienia biegów prawidłowo, zmniejszona oszczędność paliwa, hałas pompy skrzyni biegów, pojazd utknął w powolnym trybie, pojazd nie porusza się. Jak zdiagnozować P zero siedem trzy jeden? Zidentyfikowanie przyczyny kodu P zero siedem trzy jeden może być trudne, zwłaszcza jeśli nie masz pewności co do swojej wiedzy motoryzacyjnej. W większości przypadków najlepiej byłoby zabrać pojazd do warsztatu samochodowego i skorzystać z profesjonalnej pomocy w celu dokładnej diagnozy. W przeciwnym razie podczas rozwiązywania tego kodu należy zapoznać się z informacjami producenta dotyczącymi naprawy. Trudności ze zmianą biegów są jednym z typowych objawów kodu P zero siedem trzy jeden. Jak naprawić kod P zero siedem trzy jeden? P zero siedem trzy jeden to ogólny kod usterki, który może być stosowany do różnych marek i modeli, podczas gdy pojazdy różnych producentów mogą mieć wspólne objawy. Kroki diagnostyczne i naprawcze dla kodu Ford P zero siedem trzy jeden mogą różnić się od kodu Jeep P zero siedem trzy jeden. Jeśli jesteś zaawansowanym majsterkowiczem, który chce samodzielnie naprawić ten kod, pomocne będzie zapoznanie się z instrukcją naprawy lub uzyskanie informacji na temat fabrycznej naprawy pojazdu z usługi subskrypcji online lub instrukcji naprawy na temat fabrycznej naprawy pojazdu z usługi subskrypcji online lub instrukcji naprawy.